I'm a Trumpsta motherfucker.
Mam nadzieję, że będę mógł sobie przejść. Widzę, że tutaj powinienem to odkryć. Dobra, jolo. No nie! Dobra. Dobra, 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 easy, easy. A, widzieliście tak? Drift. Dobra. Ja tego tutaj. Winda. Jaki klucz? Jaki klucz? On tu biegnie, on tu jest. I tańczy dla mnie, bo on chory jest. I lubi zabijać. A ja się napatoczyłem. Nie. Zrobimy tak samo, okej? Tak? Tak? No, no kurde. System opanowany. Dobra. To jest kurde popieprzony debil! Dobra, udało mi się. Widzicie, chociaż na chwilę. Wiecie, ja wiem, że muszę to.
Wentylacja, wentylacja jest, wentylacja jest. Super! Uciekliśmy mu, super! Nareszcie. Wow. To jest chory debil. Dobra. Ej. Jest klucz. Wow. Ja pierdzielę. Dobra, easy, easy. Tak gdzieś będzie chyba. Z której strony? Jestem przygotowany na ciebie. Staj. Czyli biegniemy. Nie zauważył mnie. Debil mnie nie zauważył. Wygrałem grę. Nie ma szans, że mnie dopadł. Wychodzimy stąd. Trager. To Wernicki czy Trager? Nie, to chyba Trager. Ale to ma też doktor Wernicki. Co? Kim ty jesteś? Skąd? Biegniemy! Ja! Ja pierdzielę! Ja umarł. Ja umarł. Jesteś siwy. A, notatka. Tak myślałem. Jak sprawić, by Trager odciekał swoimi własnymi sokami? Krok pierwszy. Ściągnąć delikwenta. Ścisnąć delikwenta. Dobra. No, no idź, idź. W takich momentach żałujemy, że to był facet. Dobra, biegniemy dalej. Ale gdzie by tu biec? Co mogę chodzi? W góry czy na dół? Ja szczerze bym wolał na dół iść. Mogę iść na dół? A, mogę. Kto bogatemu zabroni? Hihi. Dobra.
Zmieniamy bateryjkę. O, jest doktor! Yy, ksiądz, biskup właśnie.
Thank God you survived.
Jest biskup naszej parafii.
I feared that secular maniac would carve you up like the others. Meet me outside.
Na zewnątrz.
We're close now.
Okej. Więc na zewnątrz. No dobra, to nie przeskoczymy, to będziemy musieli tak iść tutaj. Prosto? Czy prosto? Ale tam jeszcze było... Była jedna możliwość. Żebym tutaj poszedł. O, po bateryjkę zawsze fajnie. Jak? Nie, czym oni to zapalili? Czyli nawet nie umieją drzwi otwierać, to jak oni by mieli zapalniczkę użyć? No proszę was. Mogę tu iść. Jest bateryjka jakaś? Nie ma bateryjki. Nie przejdę to. No to będziemy musieli iść tutaj. O Boże, ale tu będą lagi. Baczcie za ten moment. Jestem praktycznie pewny, że tu będą lagi, bo...
I had to burn it.
Chociaż, a nie ma lagu.
All of it.
A, spaliłeś się.
Murkoff took so much from us. Used us. Turned us into these things because nobody cares about a few forgotten lunatics.
A, że ty to podpaliłeś! A, to wszystko jasne.
So let it burn. Burn the whole goddamn thing down. Get out. If you want to live, you
No okej, no ja tam uciekać zawsze mogę. Niech spłonie. Wcale jestem tu jedną ofiarą. Spotkałem kogoś, kto niebawem spłonie żywcem. Najgorsza śmierć, jaką można sobie wyobrazić, ale to lepsze niż zostanie w tym miejscu. No zdecydowanie. Dobra, da się tak jakoś przeskoczyć coś? Tutaj. Jest metalowy element, który się nie może podpalić chyba. Się wydaje. Oj. Dobra. Dobra. Naki? On kozaki miał. Nie, to nie są kozaki chyba. Będzie klapki, dobra. Idziemy dalej. Aj, no i wszystko się spaliło. Oj.
Ja klasycznie szukam tylko baterii, nie szukam zguby. Tylko baterii. Lub dokumenty. Tak też można, no? Dodało się czy nie? Dobra. Jeśli widzisz nieistniejące rzeczy, koniecznie o tym powiedz. Nie trzeba się wstydzić zespołu psychopatologicznego bliskości stresu. Porozmawiaj z przełożonym, aby uzyskać pomoc od doradcy korporacji Motyw. Okej, no czyli yy, taki typowy syndrom, że nie widzimy, to tego nie ma. No, a więc taki, nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, yy, powiedzmy nasz bohater zobaczy sobie ducha, powie im o tym, a oni go zabiją. Co to jest? Nie. Ale do czego woda? Wiecie, że ktoś się będzie gonił. Gruby. Gruby. To był gruby. To był gruby. Gruba, tłusta świnia. Kurde, grubas. Ach. Dobra, chcę go tutaj zauważyć. A taka jest troszeczkę przewidywalna. No bo stamtąd, gdzie gruby wyszedł, to ja tam zazwyczaj muszę iść. No to ktoś gra za pierwszym razem, to nie musi się wcale... Też tu nawet nie ma zagadek. Musi się wcale skupiać. Oj! Gruby! Ja też cię lubię. Dobra. Nie wiem, gdzie pójdziemy najpierw. Dobra, najpierw... Oj. Znaczy... A, tak to się robi. Gruby, tylko nie idź w tą stronę, proszę cię. Jesteś brzydki. Aj, dobrze, dobrze, dzięki. Co ty mnie lubisz, ty mnie słuchaj. Dobra. Biegniemy tam, gdzie był gruby. Gruby mnie goni! Ja pierdzielę. Dobra, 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 dobra. Ah! Nie, gruby. Jolo.
Gruby tu jest i biegnie za mną. On chce mnie zabić i nie dopadnie, jednak nie. Jestem szybszy. Aj, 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 aj. Już mi nogę zaswędziła. Dobra. Chyba po to, żeby się... Nie, nie wiem. Dobra.
You can go next if you're a good little baby.
Czy, czy ty myjesz? Taki troszeczkę... To chyba jest Gimper.
Clean your
Wiecie? To był Gimper. To ofiary Gimpera. Nie, ja stąd wychodzę. Nie jest ta muzyka, jak jest gruby. Jak ktoś... Patrz, czy ktoś zesrał? Tutaj Gimper zabił... Może Ignacego? Tutaj kolejne ofiary Gimpera.
No complaining.
A tutaj sam Gimper.
We have to wash every
Dobra, idziemy dalej. Przepraszam, że tak dużo mówię. Idziemy dalej, no ale... Wiecie, dobra, nie, nie, nie. Trzeba obczaić, gdzie idzie gruby. Może gruby już se zniknął. Nie ma grubego? A gdzie jest gruby? Chyba zniknął. Hmm. Ciekawa sytuacja. Bo nie powiem. Bardzo.